No, Michał, napisałeś ważną rzecz. Zależy, skąd to wszystko płynie, czy z umysłu, czy z serca. No tak, dlatego że, znaczy inaczej, nie pozbywajcie się tego, co płynie z umysłu. Dlatego, że znowu błędnie rozwój osobisty to jest właśnie ten rozwój, od którego ja odszedłem i stworzyłem holistyczny rozwój osobowości, bo to tam było błędnie interpretowane i nie dało się już tego wyprostować. Bardzo izoluję się od rozwoju osobistego. W rozwoju osobistym było coś takiego: walcz z ego, ego jest złe, ego nie wolno słuchać, ego ci źle doradza i tak dalej. Otóż w rzeczywistości wygląda to ciut inaczej. Ego nie jest złe, ego jest neutralne. Ego ma pewne zadanie i teraz z ego należy się umieć porozumieć. Jeżeli nauczysz się porozumiewać z ego, to ono, ono ci nie przeszkadza, ono cię nie blokuje. Ba, mało tego, możesz wykorzystać go do motywacji, do tworzenia motywacji. I bardzo dużo ludzi szuka motywacji na zewnątrz, podczas gdy tak naprawdę można czerpać ją z zewnątrz i ją produkować, między innymi za pomocą ego. Więc zależy, czy to płynie z umysłu, czy z serca. Tak, to są inne, inne fale, inne informacje, ale tych informacji z umysłu nie należy pomijać, bo one też mają swój sens, swoje miejsce i, i coś znaczą. Więc to nie jest tak, że jak to mówią ci obudzeni, przebudzeni na tych grupach facebookowych, odrzuć umysł, kieruj się tylko sercem. No nie. Jeżeli odrzucisz umysł, to możesz nie przetrwać na poziomie mentalno-fizycznym. I chyba o to tutaj chodzi, żeby jednak przetrwać, czyli zrobić to w sposób holistyczny. I tak, e, umysł jest bardzo ważny w waszym życiu i kierować się za pomocą umysłu to jest wspaniała rzecz, ale trzeba wiedzieć, jaki program jest w tym momencie uruchomiony w umyśle, żeby nie być zwodzonym, bo możecie nie być świadomi tego, że działa program destrukcyjny dla was bądź dla otoczenia lub i dla otoczenia. I na tym właśnie polega praca na, yy, na poziomie mentalnym. Sprawdzanie, zmiana, modyfikacja, tworzenie nowych schematów. To jest ważne, na jakich programach to funkcjonuje. To jest tak, jak ja mam laptopa i teraz pytanie, czy mam Linuxa, czy mam Windowsa, jakie tam programy są zainstalowane, bo to wszystko trochę inaczej będzie działało. I teraz jeden ma program do obróbki graficznej X, a drugi ma Y. I teraz jeżeli ty masz X, a oczekujesz rezultatów Y, no to nigdy tego nie będziesz mieć. I albo się będziesz frustrować do końca życia, albo zmienisz program. I wtedy to uzyskasz. Więc to jest bardzo ważne, żeby o ten umysł też dbać. Ale dzisiaj rozmawiamy o duchowości, więc nie będę za głęboko tutaj wchodził.